Przychodzi facet do lekarza, a lekarz też czerkistańczyk. Romain Faubert to hiperhipochondryk, od osiemnastu lat leczący się u doktora Zwenki. Można powiedzieć, że to on zasponsorował swojemu lekarzowi chatę. Teraz ulubiony pacjent doktora ma kolejny poważny kryzys. Lekarz postanawia wyleczyć go raz na zawsze miłością. Poszukiwania kobiety zabrną w rejony, których nie spodziewaliście się odwiedzać. Danemu Boonowi tak dobrze pracowało się z Kadem Meradem w Jeszcze dalej niż północ, że w swoim kolejnym autorskim dziele ponownie właśnie z nim postanowił utworzyć komiczny duet prowadzący szturm na smutasów. Wspiera ich Alice Pol, której przypisano jednak głównie robienie niemądrej miny i wielkich oczu, do czego ma naturalne predyspozycje. Przychodzi facet do lekarza to komedia prześmieszna, ale też dość męcząca. Możecie się tego nie spodziewać, ale w pewnym momencie staje się komedią pomyłek z fikcyjnym, pogrążonym w wojnie domowej Czerkistanem na pierwszym planie, momentami przechodząc nawet w film wojenny. Czerkistanu jest tu za dużo, zwłaszcza że wszystko co najzabawniejsze dzieje się poza tym wątkiem. No ale przyszliśmy tu leczyć się śmiechem, a dobre lekarstwo musi być gorzkie, prawda? Ten film to Dany Boon, czyli człowiek z twarzy podobny trochę do Adama Sandlera i jednak z poczuciem humoru zdecydowanie bardziej francuskim, może nawet nieco definesowskim. Brzmi jak bardzo zabawny miks. I właśnie tak jest.